Siemanko. Tym razem pokażę Wam rabatę kaktusową. Nawet całkiem fajnie to wyszło. Co my tu mamy? Oczywiście większość kaktusów jest do wykopania na jesieni. Mam tam kilka mrozoodpornych. O, na przykład ten jest fajny, taki fioletowy. Tu mam agawę, chyba filifiera. Jakieś opuncje. Ten jest też fajny, taki poskręcany. Tu mam jakieś opuncje. Także tak to wygląda. Co do nazw, to nie wiem, nie zapisuję sobie. O, to jest takie fajne coś ala agawa, ale nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Zaraz zobaczymy na tabliczkę. Jak ktoś chce, to może sobie przeczytać. Takie fajne. Jakaś agawa. Jakieś dziwolągi. O, tu mam agawę też amerykańską. Ona zostaje na zimę. Także tak to wygląda w całości. Pozdrawiam, do następnego.